Witam, ja jestem Knitek, a to jest gra pod tytułem Quantum Rush. W grze tej mamy na celu ściganie się z takimi statkami kosmicznymi, jakie widzimy w tym miejscu. Na początek mamy do, dostępne trzy, które wyglądają w ten sposób. Yy, mamy tam jakieś tryby gry różne, jakieś death race, speed race i praktyka i plus arena, która jest jeszcze niedostępna. Bo, niedostępna, bo gra jest na razie w fazie alfa, do której dostałem klucz na prywatnej wiadomości na YouTube. I pomyślałem, że jak dostałem klucz, przysłali mi, uznali, że powinienem dostać, albo wysyłali każdemu, nie mam pojęcia. No to sobie zagram w tą grę, no to yy, pojedziemy sobie jakiś wyścig. Tutaj możemy oczywiście jeszcze te statki yy, modyfikować w różny sposób. Mamy tutaj jakieś silniki, boosty, chłodzenie, takie różne pierdoły. Jakieś trzy tutaj, nie wiem, pieniążki, jakieś pewnie super pieniążki i coś, co nie wiem, co, jakieś odkry-, nie wiem, odkrywanie, jakieś punkty do drzewka jakiegoś, nie wiem, nie mam pojęcia. Bo za bardzo jeszcze tutaj nie miałem czasu tego obczaić. Dostałem klucz w piątek wieczorem, pobrałem sobie tylko. Dzisiaj jest sobota, co nagrywam. No i pojedziemy sobie tryb y, praktyki, ponieważ jest za mało graczy i na tych dwóch trybach nikogo nie znajdę w krótkim czasie. A nawet jakbym znalazł, to bym musiał... Nie wiem, czy by mi to działało, tak trzeba wszystko. Więc na razie sobie pojedziemy to, żeby zobaczyć, jak to wygląda wszystko. No, no to ładuje nam się trasa. I pociśniemy. Na razie przejechałem dwa wyścigi, no właśnie też na praktyce, na tych dwóch trasach wcześniejszych. Nie szło mi za dobrze, bo jeszcze nie za bardzo tu ogarniam sterowanie. Są jeszcze jakieś boosty, jakieś takie różne dziwne rzeczy na drodze, takie jak tutaj widzimy te żółte. Nie wiem za bardzo, jak to zbierać, czy cokolwiek z tym robić. Wiem, że wsadem się steruje. O, ten statek jest nawet fajny, taki tutaj dość sterowny. Mocne, mocne skręty ma. Bo tym, co poprzednio jeździłem, bo poprzednio jeździłem tym pierwszym, co tam jest. I on mi strasznie uciekał. Znaczy wpadał w barierki, ten jest fajny nawet. Podoba mi się. Sterujemy tutaj wsadem plus Q i E. Co nam daje taki inny skręt, bo na przykład D nam przesuwa troszeczkę tak, po prostu nam go przemieszcza, a E tylko zmienia tak jakby... O, tu mogę po ścianach sunąć, ale fajne. A E nam po prostu Yy, prze-, tak jakby przekręca go. Śmiesznie. Że po prostu sam tak skręca, ale jakby się nie przemieszcza. Tak dziwnie. To trzeba samemu zagrać. O, teraz na przykład klikam Q, a teraz y, E, A. No. Jakaś tam różnica jest, ale że nie gram w tego typu gry, to tak za bardzo nie wiem, na czym ta różnica polega. E, tutaj w prawo nie mogę, troszeczkę ta trasa jest trudniejsza, ta widzę, bo nie jest tak łatwo, ładnie oznaczona. I możemy z niej wypaść. Jak gram w tą grę, to mi się strasznie przypomina od razu gierka Skydrift, która wygląda, można by powiedzieć, podobnie. Też sobie latamy i też mamy takie różne tutaj dziwactwa. Z wyjątkiem tego, że tutaj mamy st-, jakieś statki kosmiczne, a tam były s-, tam są samoloty. No to taka różnica. Możemy też sobie strzelać. Ło, jak to fajnie strzela. No i to chyba tyle, co bym mógł tu powiedzieć, co zauważyłem i co na razie wiem o tej grze. Zobaczymy, w jakim y, kierunku pójdzie rozwój tej gry. Ten film postaram się wrzucić w ten sam dzień, co go nagrałem, więc będzie dość świeży. O, tutaj mam kolejnego boosta, cokolwiek on daje. Nie wiem, czy te boosty w ogóle działają mi tutaj na tej praktyce. Nie wiem, czy boosty działają, ale w każdym razie bardzo mi się podoba właśnie ten statek, bo on ma bardzo dobre skręty, tylko musi być na pewno inne minusy. No, tu sobie tak polecimy śmiesznie po skosie. Aha, bo za, jestem za mało rozpędzony. U góry mamy nasz armor i jakieś jeszcze trzy sloty na coś, pewnie na te boosty, których nie mogę wziąć, czy coś, czy cokolwiek to jest. Naładowane mamy troszeczkę energii, można pocisnąć. Prędkości też tu są kosmiczne, osiemset kilometrów na godzinę. Oho. Dobra, chyba poleciałem tą samą trasą co wcześniej. Mm. O, świetnie, zawadziłem jeszcze o coś. To teraz polecę w prawo, lewo, znaczy się. Wow, ale fajne. Statek pływający. No to mniej więcej tak ta gra wygląda. Miałem, miałem ustawione dwa okrążenia, to teraz dokończymy to drugie. I jeszcze zaglądniemy może, co tam można w tej grze robić. Co dostanę ciekawe jeszcze za ten wyścig? Chyba nic, bo za praktykę nic nie ma. Niestety. Dla osób, którzy, które chcą sobie same pograć w tą grę, nie przewidziano nagród. Jedynie ci, co grają na multi.
Bardzo możliwe, że jeszcze się coś z tej gry pojawi, jakiś film na moim kanale. Nawet mi się ta produkcja w miarę podoba. I działa mi płynnie przede wszystkim. O wymaganiach za bardzo nie mogę nic powiedzieć, w każdym bądź razie na pewno mam mniejsze niż Bulletstorm, bo tutaj elegancko, bez zmieniania tych ustawień graficznych trzydzieści klatek spokojnie mam na wyścigu. Nie wiem jeszcze, jakby było na przykład na tym, na multi, ale też się pewnie nie dowiem. Dobra, zobaczmy jeszcze, co tu jest dostępne w naszym garażu. Tu mamy właśnie te, do, chyba do tych punktów coś. Aha, to jest coś jak w World of Tanks zrobione. Mam tu może gdzieś napisane, ile mnie to kosztuje? Jest. Dlaczego nie mogę? No, ja bym chciał ten statek. sześć tysięcy, spoko. Aha, tu mam jeszcze te, muszę najpierw. No, co mi to, jak to, co to zrobi? Speeda mi zwiększy. Jakieś pierdoły. To mi zwiększy shielda, to ja chcę może powera większego. Ale coś mi to zmniejszy, tylko nie wiem, co to za bardzo jest. Mm, sterowność? I zapas energii. I szybkość obracania się, czy coś w tym stylu. To nie, to takiego czegoś nie chcę. Za to sobie może działko? Nie, no to sobie ulepszę tarczę. Yes. Aha, dobra, bo to było tysiące... Dwa, e, a nie, to było za drogie. No to kij inny sobie statek polepszymy. Może tutaj coś będzie takiego przydatnego. Łohoho, to już w ogóle tutaj zetnie go. Tutaj, ale to jest za to tutaj taj... Zmniejszenie? Nie wiem, kupię, zobaczę. Dobra, wydałem hajs, jej. Się ładuje fajnie. No i bardzo ładne. Tak to mi się podoba. Dobra, no to chyba by było na tyle, bo tu już nie mam za bardzo co pokazywać. Więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i do usłyszenia w kolejnych filmach z tej gry i innych moich produkcjach.